Witajcie, jestem OdpalowyTeo. W tym odcinku zbudujemy domek. Yy, teraz było małe cięcie, ponieważ szukałem przez chwilę doskonałego miejsca na ten domek. Teraz oczyszczamy tutaj, o, delikatnie, no, z trawy i zaczynamy o tu, ojejku, tu, tu, no, doskonale. Ogólnie mój plan jest taki, że zrobimy to z prawie wszystkich rodzajów drewna. No tak, ym, pewnie jesteście ciekawi, dlaczego z- zacząłem robić nie, nie Star Warsowe w Minecrafcie filmy, tylko typowo Minecraftowe, czyli budowanie domku i sprawdzanie jakichś trików. Cóż, ym, pomyślałem, że tak będzie fajniej to zrobić, bo ostatnio zacząłem z powrotem wracać do Minecrafta i ostatnio bardzo mało nagrywałem przy okazji, więc a na dodatek, cóż, będziecie mieli w ten sposób właśnie jakiś pomysł na domek wam daję, tak szczerze. No, tutaj dajemy to. I ogólnie to jest mało możliwe, żeby zbudować taki domek na przetrwaniu, ale jeżeli chcecie, to możecie spróbować. Tylko że to byłby świat tylko na zbudowanie tego domku i musiałby być na peaceful, czyli na pokojowym trybie gry. Dobra. Jak zbuduję obramowanie, to chyba zrobię kolejne cięcie, bo będę musiał jeszcze się wkopać w ziemię kawałeczek i zrobić dookoła tak i kwadrat jakby muszę zrobić, żeby to fajnie... O, dobra. I teraz chyba powoli będziemy się zbliżali do cięcia. Aha, i teraz jesteście pewnie przede wszystkim, no nie przede wszystkim, ale bardzo jesteście pewnie ciekawi, czy ja miałem wcześniej taki plan, żeby zrobić taki domek. No cóż, ten plan wymyśliłem dopiero dzisiaj i od razu wymyśliłem też projekt. Mam go obecnie w swojej głowie, więc chyba będzie dobrze. Tak, to tu nie. O tak, dobra. No i tutaj będzie wszędzie te, te, to takie drzewo szare. Nie wiem, dlaczego ono jest szare, ale niech będzie. Ta kora jest szara. Od środka jest to, yy, pomarańczowe.
No i jedziemy. Wszędzie dobrze postawione. Teraz jeszcze w takich miejscach. O, cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. O, cyk, o. Cyk, no. Cyk, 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 cyk. O, doskonale. A teraz muszę zrobić to cięcie. Bo teraz jak tylko skończę dach... O, w ogóle mam taki... O, to jest dobry plan. O, zrobię coś takiego, coś takiego tutaj. I taki delikatnie wystający, coraz bardziej rozrastający się daszek. No. No, a teraz z tego drewna, po prostu takiego dębowego zrobię. A, za daleko. No. Teraz z tego drewna, no. I wszystko dobrze wygląda. A teraz na sam koniec użyjmy czego by innego jak nie brzozy. No, dobrze. Dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda. Dobra. Oj, aj, dobra. Okej, tutaj będziemy musieli trochę skopać tego dirta, żeby wszystko tutaj ładnie wyglądało. W ogóle chyba tutaj zrobię taki taras trochę. Tej ściany nie będzie, tutaj nie będzie ściany, tylko tutaj będzie tarasik. Mam nadzieję, że to ładnie wyjdzie. W ogóle pod koniec filmu, jak już zobaczycie ten domek, to będziecie tak naprawdę mogli ocenić, czy on jest ładny, czy nieładny. Ale nie oszukujcie i obejrzyjcie, jak ja to buduję. Dobra? Proszę. No. Jak już obejrzycie, to wtedy zagłosujcie w komentarzach, czy dobrze mi to wyszło, czy mam coś poprawić. To w następnym odcinku to poprawię. A w ogóle zaraz odcinki będę wrzucał albo codziennie, albo prawie codziennie, bo jest ta kwarantanna i mam dużo czasu wolnego. No, dobra, tu już wszystko gra. I teraz czas zrobić ściany. A tak w ogóle to było przed chwilą małe cięcie, którego nawet nie zauważyliście. I jak widzicie, już zrobiłem wokół podłogę, taką fajną. Na robienie tych ścian chyba też zrobię króciutkie cięcie i pokażę Wam pierwsze drzwi.
Ok, zrobiłem krótkie cięcie, w którym zrobiłem jedną ze ścian. Przepraszam, że nie pokazałem Wam pierwszych drzwi, tak jak powiedziałem, ale teraz zrobię takie ładne wyjście na taras, popatrzcie. Hmm. A ja te dziury w ogóle zrobiłem specjalnie, tylko że w niektórych miejscach ich zapomniałem zrobić.
No. To będzie chyba ładnie wyglądało. I teraz wystarczy już tylko klik, ach, klik, klik. O! Tu zrobię jedną dziurę i klik. O, doskonale. To ładne wyjście na taras już jest. W takim wypadku czas na zrobienie kolejnej ściany. Ale pierw trzeba będzie zrobić płotek taki ładny. No. Yy, pyk, pyk, ok. Teraz czas na robienie kolejnej ściany. Jak widzicie, tutaj już jedna jest. Tylko zrobię dzień. No. A teraz zrobię krótkie cięcie na robienie ściany. Dobrze, a więc cięcie na robienie ściany zrobione. W sensie nie zrobiłem jej jeszcze całej, ale pomyślałem, że wam pokażę, jak robię końcówkę, bo to tylko końcówka. Później już nie będę chyba robił żadnych cięć. Może ewentualnie jedno. Ok. I stawiamy drzwi. Doskonale, doskonale. Teraz czas na kolejną ścianę. To już wam pokażę, jak robię. No. Tutaj, tak. Mm, ja chyba... O, zrobię to trochę szybciej. Teraz deska. Teraz... A, tak. To. No. Deska. Drewno normalne. I na sam koniec brzoza. Ok. I teraz wypełnianie. Cyk. Ojejku, nie no. Jeszcze raz. Cyk. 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 Dobra. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. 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 O Jezus, ogarnąłem, że źle to zrobiłem. Dobra. Już nieważne. Przecież na dół nikt nie będzie patrzył. A jeżeli nawet, to będzie to wyglądało z dwóch stron identycznie. Dobra, deski. A teraz ostatnio to takie to. Dobra, okej. No i wszystkie już detale zrobione. Tutaj... Kurczę, zapomniałem. Dobra, to będzie już ostatnie cięcie, obiecuję. No, ale nie, przepraszam. Jednak nie zrobię cięcia. Co ja wygaduję? Nie będzie cięcia. Nie będzie cięcia. Nie ma cięcia. Nie ma cięcia. To jest niemądre, żeby robić teraz cięcie. Zrobię wyjście na taras trochę inne niż resztę ścian. No.
No. I teraz już wszystko gra. No. I wszystko jest już ok. Wychodzę. No. Tak to wygląda. Powiedzcie, czy wam się podoba, czy mam coś zmienić w komentarzu. Ja oczywiście komentarze uszanuję. I w następnym odcinku może, jeżeli wam się nie spodoba ten projekt, zrobię następny. Mi się ten projekt osobiście podoba, ale jeżeli wam się nie podoba, to mogę go zmienić. Tylko powiedzcie, napiszcie też w komentarzach, co mam zmienić. Ok, tutaj zrobię taki płot, żeby, żeby mi nikt tutaj nie wszedł. Chciałem powiedzieć coś innego, ale już niech będzie. O Jezus, nie taki krzywy. On mia, ma być ładny, a nie taki krzywy. Dobra. Spoko. Jest płot. Dobrze, więc ja się już z wami żegnam. Do widzenia. Kończę ten odcinek. I do zobaczenia w następnym. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć.